Sio, poszło.
O bogowie! Atakują nas, Plaga! Przygotować się do obrony!
Ja. No i gorzej, ciekawe skąd przyjdą. Czy tu z góry, czy tam z dołu. Nie widzę ich nigdzie.
Plaga, przygotuj się do obrony, żarty się skończyły! To są potężni hultaje, oni są potężni, Plaga!
No, to może być... Może być totalny hardcore.
Tak, i będzie pewnie totalny hardcore.
Ale nie widzę ich nigdzie, a ty?
Ja też ich nie widzę, ale na pewno gdzieś są. Ja wyczuwam takich, takie rzeczy.
Nawet tych czerwonych ników nigdzie nie widzę.
No.
Halo, <laughs> gdzie ten rajd?
No bo oni dopiero muszą przyjść, Plaga. Wytrzymaj. Bo oni idą, bo oni z drugiej strony mapy atakują, dlatego.
No, tylko... Trochę im zejdzie chyba, no.
Może im trochę zejść, Plaga, ale na pewno będą.
Eee, eee, trochę, trochę niezręcznie, no bo w ogóle ich nie ma. <laughs> Muzyka gra, wiesz, rajd wielki, nie? A chłopy nie przyszły.
Nie, nie, na pewno przyjdą, Plaga. Oni się pewnie zbierają siły ciemności w tym momencie.
Chyba, chyba tak, tylko no.
Zbierają pewnie całą armię swoich sił ciemności.
<laughs>
Więc teraz będzie pewnie bardzo grubo, Plaga.
Ej! Pamiętasz, jak jajka znaleźliśmy?
Co? No, coś tam pamiętam.
No już są wyklute. O, jest tam danger z tamtej strony.
Coś ty...
Jest! Wybuchowe ptaki te małe takie. Całe dwa. sto dwadzieścia metrów w tamtą stronę na N W.
O bogowie.
O kurka. Halo!
I co, idzie coś?
Idziecie już?
Coś groźnego?
No właśnie, takie małe ptaszki do dosy dwa.
A, słyszałem.
I one się chyba w wodzie zacięły czy coś, bo...
A, słyszałem o tych groźnych ptakach. No.
No są, trzeci level.
Trzeci level, słyszałem o nich. Są bardzo, bardzo niebezpieczne takie ptaki. Oj, bardzo.
Bije ich.
Pokonałeś się?
Jednego bije.
A.
Drugi się zbliża.
Dobra, Plaga, daj mi znać, jak będziesz miał tarapaty.
No na razie, no jest ostra bitka.
Ta, mówisz, że aż tak grubo?
Chłopy są mega groźne.
No dobra, to...
Jak one stoją.
To te na pewno, na pewno nie wiem, czy sobie poradzisz sobie, czy muszę już biec ci na ratunek.
Dobra, pokonałem. Już sobie poradziłem z tymi dwoma potężnymi ptakami trzeciego levelu.
Ach, to widać, że było wyzwanie, Plaga.
O.
Dobrze, że byłem w okolicy, bo mogłem ci pomóc.
Było, było. Tak, tak, to prawda.
No, Plaga, znasz mnie, ja zawsze jestem taki, że jak, jak ci jesteś zagrożony, to zawsze przybiegnę ci pomóc, panie Plax.
Tak, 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 tak.
Taki właśnie jestem.
No.
Dobra, co my tu właściwie możemy zrobić? W ogóle chyba głodny.
Otwieramy jajo, chodź!
O, właśnie, bo jajo się... Poczekaj chwilę, zaczekaj chwilę.
Jajo! Które ty miałeś, zielone czy różowe?
Już idę, już idę zobaczyć. Dobra, o, czas na otwarcie jajek, bo jajka się wykluły. Ja chyba miałem zielony, jak mi się wydaje. Dobra, otwieram.
Tak, to ja wezmę te różowe.
No, różowe chyba było potężniejsze.
Ciekawe, co wypadnie. Siu!
Ej, wypadł jakiś Bigard!
My!
Ej, Bigard wypadł!
Ja kota jakiegoś mam.
Y, to jest ta pszczoła!
Green Taila, co to jest Bigard? A.
Pszczoło ten! Zaraz ci pokażę, Plaga.
Ja mam jeszcze jedno jajo w ekwipunku.
Ale właśnie, poczekaj, gdzie jest teraz?
Różowe.
Gdzie, gdzie, gdzie to teraz?
Pięć minut się będzie. Tu w bazie.
Gdzie, gdzie? O, jest w bazie, ej!
On ci się w bazie tam w kieszeni pojawił.
Ja ci zaraz pokażę, poczekaj, tylko se schowam kogoś. To chyba pingwina na razie schowamy.
O.
Schowam pingwina i patrz teraz. Nie ty. Patrz na to.
Czekaj, czekaj, pokażę mojego.
Ha! Zobacz na to!
E, nie widzę.
Bigard, widzisz to?
Gdzie on jest?
Patrz jak tutaj, patrz jak tu lata.
Wow, Bigard!
No.
No, taka pszczółka. Ciekawe, co ona będzie robić.
Co? Jak to co? Będzie walczyć, panie Plax?
Panato. Patrz, jaki Kotesław. Pyk!
O kurde, ej, ale ja też takiego mam, Plaga.
Widzisz to? No, gościu.
Patrz, też takiego mam, patrz.
A?
Akrakadabra, widzisz?
Wow, ale twój jest wielki, twój to boss chyba, co?
<laughs> Ta, bo mój to bosiwo był.
Ogromny.
No, ja mam, ja mam tego koteła bossa.
No cóż.
Ot taka prawda.
Nieźle, nieźle.
A, widziałeś?
Ajaj.
No, ustawiłem się trochę, można powiedzieć.
To prawda, to prawda. To prawda. Dobra, idziemy na przygodę daleką?
Ta, chyba będzie trzeba iść na jakąś przygodę, Plaga, co ty na to?
Dobry pomysł. Ja mam bardzo dużo pokeboli.
Dobra. To co, to dawaj może do tego najdalej, gdzie tam doszliśmy, czy nie?
No. Tam na dole, po lewej.
Albo po, albo po prawej, bo mamy, patrz, dolne wyspy jeszcze mamy. Albo po lewej, Bridge of the Twin Knights?
A.
To dawaj może po lewej.
O, tak. Dobra.
Zobacz, bo ja nie wiem, czy to nie jest, bo tutaj prawdopodobnie gdzieś było dojście do jakichś nowych...
Mhm.
Ej, kurde, ale poczekaj, ja po, bo tych se nie zrobiłem do łapania, muszę na chwilę wrócić przecież.
E, no. O nie, pokeboli nie masz?
No...
Najgorzej.
Ja zapomniałem, przecież ja nie mam pokeboli żadnych. Znaczy, to jakieś tam drobne mam, ale jak się zmieniało pokebole?
Kurka, burka.
Dwójką, tak?
Dwójką. Ja mam te najsłabsze.
No właśnie, ja nawet tych najsłabszych nie mam.
Przy sobie.
To czekaj, szybko se zrobię, bo, bo tu już mam prawie do zrobienia.
Ta.
Ale po prostu bez pokeboli.
Ojejaj.
Oj, bez pokeboli to nie ma co się wy, wy, ten, że tak powiem, iść w las, bo to niebezpieczne, Plaga, wiesz?
Ta, bez sensu. Bez łapania to jest lipa.
Ta, nie, nie, nie. To trzeba mieć pokebole, Plaga.
Wiadomo.
To już zaraz, to już zaraz ten, już zaraz sobie zrobię i Plaga i idę z tobą na wyprawę, co nie?
Trzeba, trzeba.
Bo to, bo to wiesz, łowców, jesteśmy w końcu łowcami Pokémon.
Dobra.
No, już pokonaliśmy pierwszego z bossa, więc w ogóle już jesteśmy już bardzo potężni.
Tak jest.
No, ale potem, potęga.
No. Nie, będzie w porządku, będzie w porządku. No tak, bo my tą, tą, my yy, babę na Pikachu pokonaliśmy. Tą z takim żółtym kangurem jakimś takim.
Tak, pokonaliśmy, to był pierwszy legendarny boss.
Królikiem.
Podobno nikt jeszcze w tej grze go nie pokonał, bo to tylko na najlepszych jest e, graczy, wiesz?
No. A, tak słyszałem, tak słyszałem, że to bardzo trudne.
I my jesteśmy jednymi z najlepszych, dlatego udało nam się go pokonać. Taka jest prawda, widzowie. Niestety, wy prawdopodobnie nigdy nie pokonacie tego potężnego bossa, bo to dla prawdziwych łowców Pokemonów, nie dla byle, byle kogo. W ogóle dużo widzów mówili, mówiło, żeby właśnie pale nazywać Pokemonami, bo to jest to samo i to jest marka, tak słyszałem.
<laughs> No. A. A, no Pokémon po prostu, tak, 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 słyszałem.
Tak, tak, że tak naprawdę nie mówi, mówili, żebyśmy nie nazywali ich przez przypadkiem jako pale, tylko żebyśmy mówili po prostu, że to jest Pokemony, no bo to są Pokemony.
Aha.
Tak, tak.
Dobra, Plaga, gdzie jesteś?
A kopię metal, a co?
A jesteś gdzieś tu, bo cię nie widzę.
Jestem pod bazą, no.
To chodź tutaj, już się przeteleportowałem, chodź.
A, już się teleportowałeś, dobra.
Ta, chodź.
Już biegnę.
Czas na przygodę, panie, panie Plags. Czas na przygodę.
Dobra, dobra.
Chodź, panie Plagus.
Dobra. Biegnę, biegnę. Już. Dam metal do przepalania. Cyk, myk, pyk, niech przepalają, idziemy.
No i dobra, przechodzę przez ten mroczny, mroczny most. Zobaczymy, gdzie on prowadzi. Mi się wydaje, że to będzie jakaś strefa tego, jakichś silnych Pokemonów może być, wiesz?
Mroczny most. Może tak być, bo akurat silnych Pokemonów to nam brakuje, u nas same słabiaki już zostały.
No ale wiesz, levelują.
Ale patrz, jakie to są posągi.
No właśnie wiem, dlatego się, dlatego się boję.
Ło.
Boję się, że może być tu bardzo niebezpiecznie, ale jestem tu.
Kurde.
I widzę jakby co teleporter, znaczy ten.
Nieźle.
Nie, chociaż chyba nie.
O.
Chyba nie ma. Tu w ogóle nie widzę Pokemonów aktualnie, ale chyba nie widzę też żadnych mocnych.
No.
Poczekaj, no rozglądam się.
Czemu ja ciebie nie widzę?
Nie widzisz mnie?
W sensie jesteś przede mną niby na mapie, ale nie pokazuje mi się przez ścianę.
Tutaj, tutaj Plaga, chodź.
O, teraz się pokazało dopiero, śmiesznie.
Chodź, Plaga. Ej, to jakieś opustoszałe, opustoszałe tereny.
Siema.
Tu w ogóle nie ma żadnych Pokemonów.
E.
Zobacz, pusto.
No. Co jest grane?
Hej, co się dzieje?
Nikogo nie ma.
Ej, dobra, chodź, chodźmy pozwiedzać.
Halo! O, to jest teleporter, no.
Halo! No, możemy zaliczyć go.
Jak to, jakim cudem tu nie ma żadnego Pokemona?
O nie, dobra, są pierwsze Pokemony, patrz.
Wow!
Ej, jakieś dziwne, ile one mają? Poczekaj, nie, dobra.
O.
Ej, są silne, ale chyba są do pokonania, wiesz?
O, skrzynka. Dobra. Ja widziałem jajo gdzieś tu na dole. O, jest.
Dobra, walimy je na pyrę.
Tak, tak. Oczywiście, że tak.
Dawaj, tutaj. Tutaj są Plaga. Ej, jakiś butterfly jeszcze jest. Kim Man Min, cim cim cim.
O.
Jest taki ten latający. Dobra, ja tego tutaj Bristle atakuję, niech stracę. Jest też teleporter obok, to od razu sobie wezmę.
Dobra. O, teleportu trzeba kliknąć. No i tu metalu sporo.
I koło niego są Bristle. Dobra, walę tego Bristla na pyrę. Zobaczymy, jak pójdzie.
Ja, ile ich tam jest? Tam są cztery naraz. Pięć, sześć!
Kurde, nie mogę walnąć, nie mogę walnąć.
Kurde, całe stado.
Kurwa, ucieka mi tchórz.
Musisz go raz uderzyć, to przestanie uciekać pewnie.
Ja pierdykam, nie mam łu, a łuk mi się, amunicja do łuku mi się skończyła.
A, dobra, ja go przywalę zaraz z łuku.
Jak, co to jest? Jakiś rum, rimpan rumpą jest jeszcze.
Wow, rimpa rimpa Pokémon. Ale faza.
Dobra, walę tego, tego Bristle.
Dobra, jazda z nim.
To.
Dałby się jakiś ognisty na niego. E, dostaję w pierdziel.
Dobra. Ta, dostaję w pierdziel, będzie trzeba go w odpowiednim momencie też spróbować złapać.
Zosia go zamrozi.
Ale widać, że kur... Kurde, Zosia! Debilko! Ach, za mocno Zosia, poczekaj.
<laughs>
Chyba będę musiał słabszego jednak.
No, albo ją łap do Pokemona, znaczy do Pokebola ją łap, jak będziesz miał mało życia, nie?
Ta, dobra. Musimy tu... Ej, no kurde, co się z tymi Pokemonami dzieje?
Hmm.
Jakiś oni się ukrywają chyba. O, tutaj są. Patrz, latające ptaki są.
Uciekły teraz. Wow, wow, wow.
Genklawy. Ej, to jest jakiś nowy? Czy to jest ten stary ptak? Jakiś nowy chyba.
Golklaw chyba nie, my mieliśmy Nitewinga chyba. To jest nowy Pokémon.
No tak, a to jest... To jest Galcław jakiś ten.
Galcław jest naprawdę dobry, patrz.
No.
Wow, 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 Galcławie, co z tobą?
Gdzie on? Gdzie on? Tam jest, okej.
Ja go nie widzę w ogóle. Tu jest. O ile Goldsławów się zebrało.
Tu z tyłu się pojawił.
Cała armia się zebrała tu.
No, ma... O kurde. Gacław, wracaj do Pokebola. Ale ich dużo.
Ej, ci, ci, ci mój Big Guard to ma wyrąbany. Dobra, wyczarowuję kogoś innego.
E, stukły go, wiesz.
Yy, dawaj, Greentail.
Trochę go jakby pokonały, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
Ciebie pokonały?
Nie, tego twojego, tego twojego gościa pokonały, co...
Nonsens. Oj tam. No może i pokonały, bo był pierwszy levelowcem.
No, on miał słaby levelek. Ty mówisz, że on nie zwraca uwagi, a patrz, on jak ginie, nie?
<laughs> O.
Biedny, nie miał szans. Ej, złapałem tego latającego jednak, nie?
A, masz?
Tam. O, coś też łapię.
A jaki procent miałeś? Uwaga, siedem procent aż.
A, nie wiem nawet.
No, nie udało się.
O, się rozwinie.
Kto by przypuszczał. Dobra, siedem procent again. Może teraz się uda. O, trzydzieści cztery, pięć procent.
O.
Jest! Jest! Mam go!
Jej!
Mam go, Plaga! Ga, y, Gacław!
No i pięknie.
Gacek! Ej, dobra, tu motylek jest! Cimcia rimcim! Dawaj, łapiemy go!
Eee, daj cimcia rimcia.
Tylko nie za dużo, pamiętaj, żeby za dużo obrażeń mu nie zadać.
Idź.
Cimci rimcim.
Dobra. Patrz, ile ich tam atak... Uj, zabił mnie jednym strzałem ktoś.
No. Zaraz się podniosę.
Ale mnie stuknął, chowam się.
A, bo to są Robin, Łobin Hoodie. Ruchu.
No. Moja Katres mocno oberwała.
Poczekaj, jeden przycisk.
Muszę ją schować. Zostaję tu. Ich, jakich tam jest dużo.
Kurde, wy Rimci Rimcim się wytegował. Nie, Rimci Rimcim, nie! Kurwa!
Jak chłop cię bije patykiem.
Ałau! Pomocy!
Eee. Ja, dobra, uciekł.
Ale najgorzej, że ten Rimci Rimcim prawie był złapany już.
Porzucę. Ja cię.
No. Miałem już trzydzieści pięć pro...
No. A jest jeszcze jeden.
Co?
Tam Robin Gul ma, ma mało życia bardzo, patrz.
Tak, Robin... Dobra, zaraz go złapię. Robin Siobin. Robin Siobin. Dobra, pięć procent to dużo.
Cyk. <laughs> Bardzo dużo, no.
Albo nie, jednak mało.
<laughs> Potężny procent.
Tylko nie zabij go przez przypadek, gałganku.
O. No, mój motyla atakuje, więc chyba luz.
Dobra. Robin Śrobin, dawaj do mnie.
No, jasne.
Kurde, pięć procent to jednak ten.
Ech.
Dobra, o, zranię go trochę.
Co te Pokemony dzisiaj, no?
No, dzisiaj jest ciężkie łowy są.
Naprawdę ciężko.
siedem, osiem procent na start, teraz się uda może.
dwa procent odbił po prostu, nic się nie stało.
Dobra, znowu osiem, ja mam te najsłabsze najgorzej, najsłabsze pokebole, ciężko się łapie.
A wow! No mi pokonali jednym strzałem, co tu się dzieje w ogóle? A ja nie wiem, co jest grane, cały czas ginę. Bladii. Tu jest za ciężko.
Dobra, musimy, no wycofujemy się, Plaga, w takim razie. Taktyczny odwrót!
Wycofuję się, no.
Plaga! Ale Gacławy, w ogóle jakie lagi są, Plaga, dzisiaj na serwerze?
Mega są lagi, nie wiem, o co chodzi. Jest...
Plaga, one mi nawalają, weź tam coś zrób! Zosia! Kontratak! A wow, kurwa, zaraz pierdzielne też!
<laughs>
Muszę uciekać, mam mało życia.
O nie.
Dobra, Plaga, jak się tu czołgasz, to cię podniosę.
Najgorzej.
Muszę na razie uciec, bo Gacław mnie zaraz rozdupczy.
Gacław cię goni.
Ta, no właśnie wiem, i on jest latający, nie mogę uciec.
No. O nie, jest lipa.
Gacław, zostaw mnie, debilu! No zostaw mnie! Nie chcę z tobą walczyć! Czy ty rozumiesz, że nie chcę z tobą walczyć, debilu? Ej, goni mnie gigantyczny gołąb, mnie goni!
Zosia tutaj walczy.
Pomocy!
<laughs> Jaki uparty jest.
Kurwa! No strasznie!
Dalej cię goni.
No i cały czas mnie goni przez pół mapy już!
O nie, Zosia poległa chyba. Albo ją zabrałeś.
Szybko! Maciek!
Ja <laughs>
Szybko! Uciekamy stąd! Maciek, debilu!
nie przysięgam.
Uciekamy! <laughs>
<laughs> Maciek, co tam? O nie, umarłem.
O! Dobra, ale udało mi się uciec, przynajmniej tyle.
Oj, oj, oj.
Ja pierdykam. Dobra, Plaga, musimy się chyba wycofać z tej doliny.
No ja muszę tam wrócić po swoje rzeczy niestety.
No. Bo powiem ci, że to jest chyba dolina bardzo silnych Pokemonów, no.
Uff. Dolina śmierci bym nawet powiedział.
Ta Dolina Śmierci chyba musimy, wiesz co?
Prawda.
Wydaje mi się, że przez ten most, to jest jakby ta wyspa z troszeczkę silniejszymi Pokemonami. Wydaje mi się, że fajnie będzie, jak wrócimy się do tej poprzedniej krainy przed most i tam będziemy łapać jeszcze, mimo, mimo wszystko.
No. Tak.
Tam pójdziemy w dół, bo mi się wydaje, że całe te przybrzeże, jak pójdziemy w dół też, to ono jest takie w miarę luźne, jak mi się wydaje, wiesz?
Tak, tu jest hardcore. No. Możliwe.
A wszędzie tam, gdzie dalej jest, to, to już nie jest tak luźno, to już jest hardcore.
Sprawdzimy to. No, dobra, odzyskałem itemy.
Dobra.
Jest git.
Dobra, na chwilę, na chwilę, no to jest jakaś dolina legendarnych, silnych Pokemonów, dwudziesty level wszystkie mają, to jest...
Prawda.
To jeszcze za słabo jest, musimy mieć jakieś specjalistyczne, wiesz, specjalistyczne bronie. To, to cię, ciężki temat, powiem ci, Plaga, no.
Bardzo ciężki temat. No, zepsuły mi armora całego. Daj pan spokój. Nie ma łatwo.
Ja na szczęście udało mi się chociaż tego Gacława złapać, co nie, tego latającego ptaszysko.
Naprawdę. A, ja też złapałem Gacława jednego.
To latające. Bo wiesz co, z tą pszczołą to chyba jest taki problem, że ona u mnie jest strasznie niewylewelowana, bo ona z, z jajka, to wiesz, od pierwszego levelu ona mogłaby być potężna, bo tam widziałeś, jakie te pszczoły na wyższym levelu są potężne.
A, no. No.
Ale wydaje mi się, że na to, że ona ma zerowy u mnie, w sensie szybko leveluje, ale ma mały, co nie? To, to ma, to słabo.
Tak. No musisz trzymać po prostu w kieszeni i wyleweluje, no nie? Jak nie musisz walczyć.
Ta, tylko dobra, chyba Miałczysława na chwilę zmienię jednak, bo żeby inne Pokemony też mogły sobie potrenować trochę, tak mi się wydaje. Miałczysława wyciągnę, a włożę, o, tego nowego, Orzełowa. Nazwę go, no.
Co ten kurde tutaj?
Dobra, poczekaj.
Chodź tu.
Ga, e, Wacława. Dobra, muszę go nazwać. Jak to się nazywało? A widzę. Edit. Dobra.
Nie działa ten piec.
Wacław.
Gościu tu nie może piec niczego. O, teraz piecze.
Wacław Orzełow.
Dobra. Orzełów. <laughs> Dobra nazwa.
Dobra, mam Wacława. Dobra, chodź tam dalej, bo tam jeszcze dużo rzeczy nie zwiedziliśmy, Plaga.
Tak? To chodź na spanko może, bo zaraz noc.
No, ho. O, chodź na spanko, ale masz łeb, Plaga, ty tu jednak jesteś taki mądry czasami.
Tak. Pójdziemy z rana, będzie super.
No i ty masz łeb. Dobra, dawaj, slipko robimy.
Ty. Slipko, szybkie slipko i można lecieć w przygodę znowu.
O kurde.
Do, ku przygodzie, Plaga! Dawaj, za mną! Do tele...
Czemu mój armor ledwo sipie?
Dobra, wiesz co, teleportujmy się też do tego bridge'a, ale pójdźmy po prostu w dół, wiesz?
No. Aha.
Tak, mi taka jest moja propozycja luźna.
Tak, wiem o co chodzi. Dobra. Tak zróbmy. Nie, tam to nie mamy szans, ewidentnie.
Ta. Chodź, dawaj tutaj w dół pójdziemy, dobra?
Dobra, dobra. Jestem.
O, ej, co to?
Sio.
A skrzynia.
No.
Zobaczę, czy mogę otworzyć w ogóle.
O, widzisz.
O, mogę. Aroły dostałem, ale zwykłe aroły.
O.
No i po prostu pójdziemy tutaj, co ty na to? W te tereny. Myślę, że spoko, co nie?
Dobrze.
Jesteś tu? O kurwa, ale się zrąbałem.
Jestem.
Całe szczęście na Macieju.
<laughs> Na Macieju. Maciej oberwał.
No Maciej ma fall damage, odporność, co nie?
A.
Dobra, i mi się wydaje, że w tych terenach, no tutaj już powinno być luźniej, mi się wydaje, ogólnie.
Ojej. No tu jakiś obóz jest, patrz. Jakiś dym.
Ku... Ile? Poczekaj, już patrzę.
To są te ziomki, co porwały Pokemony i w klatce jest. Widzisz, ten zielony jest. Ten, co nas lał ostatnio.
Pokaż. O, to dawaj, ej, tu dawalimy ich?
No to pewnie, że walimy ich.
Ej, ale tu są, w ogóle ziomki nie ma chyba.
A, A okej.
Heh.
Tak sobie zamknęli i poszli sobie.
Hold?
<laughs> No, ja nie ma ich bez kitu.
No dobra, chodź mała, wypuszczę cię.
<laughs> No i Pokemon z Afriko, yo.
Dobra, są jednak gangsterzy, ale oni przyszli z opóźnieniem.
A.
No, są jednak.
No.
Dobra.
Trochę, trochę za późno, chłopaki.
Trochę za późno, Pokémon uwolniony. Dobra, to fajnie w sumie.
<laughs>
Easy peasy, że tak powiem. Ale chodźmy dalej.
Easy peasy. <laughs>
No, dobrze, że mam tego Wacława Orzełowa. To jest potężny Pokémon.
No, jest naprawdę niezłe.
Dawaj, lecimy tutaj wzdłuż. Ej, tu jest, widzę kolejny ten, e, zapis do zapisywania, widzisz?
Hmm? Co ty? Gdzie?
Na mapie.
A, na mapie. <laughs> Szukam w polu widzenia, mówię, co on gada, nie?
<laughs> Patrz w ogóle, ile tu jest tych bryłek rudy, jakbyśmy chcieli bardzo nazbierać, no.
No. Ta, są takie miejsca właśnie, gdzie tego jest po prostu pełno.
Fajnie, fajnie, właśnie dobrze wiedzieć, że są takie miejsca, co nie?
Mm. Tylko u nas nie ma oczywiście. <laughs> No bo jak?
Dobra, poczekaj. A minęliśmy ten jeden teleport. Ej, zobacz, jeden minęliśmy.
E?
Jakieś jesteśmy debilami. Gdzie on był?
Nie minęliśmy. On jest tak...
A tam jest!
No.
Trochę trzeba się cofnąć, jakbyśmy chcieli, widzisz?
Trochę cofnąć i on jest trochę tak z drugiej wyspy.
To, ale zobacz, całe wybrzeże tutaj pokryte jest tymi skałami do wydobywania.
No.
No coś niesamowitego.
A.
Ej, tutaj coś znalazłem, ale numer, coś...
Kozaczek. Co tam?
Tego królika znalazłem, chodź!
To nie jest... A, te ulepszenie zielone.
Ta, zielone ulepszenie, tu w skale było ukryte.
Ta. Git, ale ukryte mocno.
No, mocno ukryte. Dobra.
No, na szczęście świeci dobrze.
Dobra, to zap tego pisane.
O nie, jestem głodny.
Plaga, później sobie zrobisz małe przekąski. Chodź, biegniemy dalej wzdłuż tutaj. Dobra.
A nie łapiemy tych lam?
Lam? No dobra, lam możemy, lam możemy wyjaśnić.
Dwa. siedemnasty level, w sam raz, żeby je wyjaśniać.
Dobra, to dawaj.
Halo, lama, chodź tu.
Łapanko. Pyk. siedem procent szansy. Gdzieś była druga, ale ta zwiała już.
Oj, to mało.
O nie.
Mało, mało, trzeba je jeszcze osłabić, wiesz?
Pyk. Dobra. Uj, chyba za mocno.
O, za mocno, ma...
<laughs>
Sznurek chyba wjechał. A może Maciek?
Ja nie wiem, tu są jeszcze dwie, więc spoko, damy radę.
Dobra, nie, ja złapię te, ee, ważki. Znaczy te, ee, nie ważki, tylko te, latające.
Dobra.
No, jakie one się...
O, trzydzieści procent. Może złapię. O kurde. Nie no. Dzisiaj ewidentnie coś z serwerem jest nie tak. Ja nie wiem, co mu się stało, ale...
No, dzisiaj łapanie, no, dużo w trudniejszym poziomie.
Naprawdę źle. No.
Maciek, atakuj ważkę!
Jazda. Dobra. O, dostałem levelek.
dwadzieścia pięć. Nice, tak trzymaj, panie Plaga.
O, będę potężnym trenerem niebawem. Levele będą wbijać.
Ty ważko, ty śmierdzielu.
<laughs> Nie masz ważki złapać?
Musimy sobie chyba lepszą, musimy chyba sobie lepszą broń zrobić, bo mój kij baseballowy jest taki dwa na dziesięć, muszę przyznać. Czego ty bijesz w ogóle?
No. Ja y, właściwie mam łuki kij baseballowe, no.
No właśnie, mam wrażenie, że kij baseballowy nie jest już najlepszą bronią do walki z tymi Pokemonami.
Nie. Chyba musimy coś lepszego znaleźć.
Jak tam Plaga ci idzie, wojownikowanie?
Próbuję tą lamę złapać, ale nie idzie jej złapać. O, widzę jakiegoś małego jeża.
A, bo nie umie rzucać prawdopodobnie.
Prawdopodobnie to jest to. No halo, łapiesz się czy nie? O nie.
No i... No ale uparte są faktycznie.
No, giga uparciuchy.
No złap się, co za... Ej, faktycznie ta lama jest jakaś chamska. No.
No, jest ultra. Nie do zdobycia.
Ej, lama, łap się natychmiast powiedziałem. Nie, no nie wierzę.
Ja nie mogę teraz...
Czy możesz się złapać?
<laughs> Mi zablokowało na rzucaniu. A co jest grane? Nie mogę bić i używać narzędzi, bo mam cały czas tego, pokebola w ręce.
No. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje, Plaga?
Nie mogę w ogóle używać narzędzi, mam pokeball w ręce cały czas.
Ej. Co to jest?
O co chodzi? Okej, działa. Co się stało?
Ej, jakiś tu nowy Pokemon jest.
No. Okej.
Z kim ty w ogóle walczyłeś tutaj? To był jakiś nowy pływający, jakiś dziwny taki morski Pokemon bin.
Ja walczyłem z jakimś małym takim elektrycznym, ale...
A, to nie wiem, dobra. A ty gdzie jesteś teraz? Zginąłeś? Czy coś stało?
Nie, nie. Walczę z tymi bandytami.
A, z bandytami walczysz, a to nuda, Plaga.
No bo zbiegli się teraz.
Nie ma sensu walczyć z bandytami, bo oni nie można ich zdobyć.
Nie można.
Plaga, nie uwierzysz, znalazłem jajko.
<laughs>
Będę wykluwał.
Co? Znowu?
No.
No kurde.
No nieźle. Ale utrudnili już łapanie ludzi, no.
Nie, no mu... Tak, już nie ma tak łatwo?
Ha? Ja nie widzę ciebie, tylko widzę twojego pieska, jak biega, ale bez ciebie. Co się dzieje? Widzę Macieja, jak sobie biega, a ciebie nie widzę. Rozumiesz to? O, teraz ci widać.
Ej, ej.
He. Dziwne rzeczy się dzieją.
No, kurde Maciek, ty debilu, Boże, jak mnie czasami... Chcę złapać coś, a moje własne Pokemony mnie doprowadzają do szału.
He. Musisz go chować do Pokebola, bo inaczej to lipa. Co się dzieje?
Ale dzisiaj faktycznie chyba utro zrobili jakieś utrudnienie w łapaniu, mi się wydaje.
Nie wiem, mi się wydaje, że...
Dzisiaj ewidentnie, dzisiaj, no nie wierzę, takie procenty normalnie i nie, nie chcą się łapać te Pokemony.
O nie.
Dzisiaj jakiś zły dzień jest. No nie wierzę, to się nie zdarza przecież. Przecież ja na, na jednego pieseła marnuję milion tych.
Ajajaj.
Złap się w końcu.
<laughs> No, tych Pokeboli trochę poszło.
Ja cię kręcę.
Ale ja wbiłem jeden level.
No, dzisiaj to jest dramat jakiś. No ja coś tam.
Lecę na teleport.
Co mówisz?
Idę na teleport, wracam do bazy.
Już?
No, ta, ta, bo tutaj, kurde, obrywam mocno, już połowę życia nie mam i z jedzonkiem muszę powalczyć chyba. Trochę. Ta, idę tam, idę na bazę. Zobaczę, co się tam dzieje.
Ja sobie trochę wydobędę tego yy, legendarnego składniku, tak mi się wydaje.
No ja wcześniej wydobyłem, wrzuciłem do przepalania. Zobaczę, jak ten Fox sobie poradził. O, wszystko sp- przepalił. Dobrze, git.
Tam wszystko przepalił.
Dobry lisek, no.
To dobrze dla niego. Dobra, ja sobie tu jeszcze coś połapię. Ale wyjątkowo powiem ci, że dzisiaj to... No dzisiejsze łowy, to powiem ci, że no tak średnio, średnio szło.
Naprawdę średnio.
No, dzisiaj ciężko naprawdę.
Ultra ciężko jest.
Albo Pokemony nie chcą się coś łapać.
Zobaczę.
No ciężko, ciężko, trzeba będzie porobić. Plaga chyba te lepsze łapa łapaczki, no po prostu w świecie.
No tak, właśnie robię te lepsze łapaczki.
Albo poszukać więcej tych królików zielonych, bo to powoduje też, jak więcej tych królików, powoduje też plaga, zauważ, że wiesz, że masz większą szansę na złapanie, po prostu.
No. No.
Co nie?
A.
Bo tam jak zwiększasz sobie level łapalniczy, co zwiększasz w ten sposób, więc to też jest...
Jak masz... A, tymi zielonymi, no, no, no.
No...
To trzeba by w nocy się wybrać. Musimy kiedyś zrobić nocną przygodę i wtedy świecą na zielono mocno i je widać z daleka. Tylko przydałoby się mieć latającego wtedy już, nie? Kurczę.
Latającego? Po co komu latającego, jak masz Macieja, który pędzi jak błyskawica?
No. <laughs> Trzeba zdobyć tych ulepszeń, to prawda.
Mu... Ta, trzeba, trzeba. Dobra, o, chodź, chodź Maciek, wracamy do bazy, bo zaraz chyba plaga kończymy odcinek, tak mi się wydaje.
Tak, myślę, że powoli można się zbliżać do finału pięknego, to prawda.
Ta. Chyba tak, kończymy. Chyba pomału odcinek to był naprawdę udany i bardzo ciekawy, emocjonujący odcinek, moi drodzy widzowie, ale tym akcentem kończymy. Elo, elo!
Yo!